W osiemdziesiątą pierwszą rocznicę śmierci majora Henryka Dobrzańskiego Hubala gromadzimy się na tej ziemi studziańskiej, w tej bazylice przed cudownym obrazem Pani Świętorodzinnej, aby modlić się w intencji ojczyzny, aby modlić się również o to, aby śmierć majora Hubala i jego żołnierzy nie poszła na darmo, aby to, co przypieczętowali swoją śmiercią, również zaowocowała w obecnej wolnej Polsce życiem wolności, ale również miłości i otwartości na Boże Słowo, na te korzenie chrześcijańskie, z których wyrośliśmy.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i śpiewne ramię Jego. Ja swego Zbawiciela.
Rok temu mieliśmy przeżywać w wyjątkowy sposób osiemdziesiątą rocznicę tragicznej śmierci majora Henryka Dobrzańskiego Hubala. Jak to ktoś powiedział, takie małe nic spowodowało wiele zamieszania w naszej ojczyźnie i na całym świecie. I nie potrzeba ogromnych zbrojeń, aby tak wiele istnień ludzkich kończyło swoje życie. Dziś trzeba nam dziękować Bogu, że po tym ponadrocznym lockdownie, można powiedzieć, możemy się spotkać, aby modlić się w intencji Ojczyzny w tym wyjątkowym dniu, trzydziestego kwietnia, gdzie osiemdziesiąt jeden lat temu w Zagajniku pod Anielinem oddał swoje życie szalony major. Człowiek, który powiedział, że munduru nie zdejmie, bo tak ukochał swoją ojczyznę. Stajemy zatem dziś w zadumie, przeżywając tę kolejną rocznicę śmierci majora Hubala. Zaduma dotyczy naszej ojczyzny, dotyczy jej przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. I patrzymy na naszą ojczyznę z zadumą, ale przede wszystkim również z troską. I ta zaduma prowadzi nas do postawienia sobie pytania dotyczącego miłości ojczyzny. Pytania bardzo konkretnego, co to znaczy kochać Polskę? Co to znaczy kochać Polskę dziś, w czasie pokoju i w czasach bardzo trudnych, w czasie wolności tej politycznej, społecznej i ekonomicznej. Poeta na to pytanie odpowiada w taki sposób. Ojczyźnie naszej serca, myśli, czyny, od lat dziecięcych do późnej siwizny. Jej w darze niosą wierne córki i syny, światłe umysły i wojenne blizny. Dziś wspominamy tego, kto oddał ojczyźnie dużo więcej, niż powiedział ten poeta w tych przytoczonych słowach. Major Henryk Dobrzański oddał ojczyźnie swoje życie bez najmniejszego wahania. W Polsce przedwojennej koledzy mówili o nim żelazny major. To był bezkompromisowy, Odnosił sukcesy hipiczne w narodowej reprezentacji Polski, ale jako żołnierz nie awansował. A dlaczego nie awansował? Między innymi również za tą bezkompromisowość, że potrafił głośno mówić o kolegach z legionów, którzy dla kariery gotowi byli zrobić dosłownie wszystko. On nie brał udziału w wyścigu o władzę i pieniądze. Ojczyzna nie doceniała go w awansach i nagrodach, ale on to, o to nie dbał. Dla ojczyzny gotów był zrobić wszystko. Nie tylko gotów był zrobić wszystko, ale zrobił wszystko. Nie tylko o tym mówił, ale poprzez swój czyn niezłożenia broni i niezdjęcia munduru był znakiem optymizmu. W tym momencie, kiedy tak wydawałoby się, że wszystko zaczyna gasnąć. I gdyby żelazny major dzisiaj ujrzał tę znajomą atmosferę wyścigu po władzę, karierę, pieniądze, to pewnie by się przewrócił w grobie. Nawet w tym grobie, o którym nie wiemy, gdzie został, został złożony. Jak bardzo często, szczególnie mocno teraz, w tym momencie chce się powiedzieć majorze, żeby tego nie przeżywać, lepiej zostań na służbie u Boga. Pamiętając o życiu żelaznego majora, wspominając jego postawę wobec ojczyzny, mając przed swoimi oczami tego jego portret, pragniemy pytać, co znaczy kochać ojczyznę w dwudziestym pierwszym wieku. Taka miłość w sercu potrafi kochać ojczyznę i być gotowym poświęcić dla niej swój czas, swoje zdolności, a nawet, jeśli będzie potrzeba, swoje życie. Takie przesłanie niesie również postać majora Henryka Dobrzańskiego Hubala i jego żołnierzy, którzy poszli za nim. I większość z nich zginęła na polu walki. Dziś ogarniamy ich naszą modlitwą i prosimy, aby pełnia szczęścia stała się ich udziałem za ten największy dar, jaki można było złożyć. Za dar ze swojego życia, abyśmy my mogli cieszyć się wolnością i by nie, nie było potrzeby oddawania naszego życia za wolność naszej ojczyzny. Niech zatem nasz udział i modlitwa wyprosi dla nich potrzebne łaski, a jednocześnie i dla nas, abyśmy na ich wzór miłowali naszą ojczyznę, która jest naszą matką. Amen.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witam wszystkich obecnych na dzisiejszej uroczystości poświęconej pamięci postaci, która odegrała niebagatelną rolę w dziejach najnowszej historii Polski. Ową postacią, uznającą drugą Rzeczpospolitą jako najwyższą wartość ponad wszystko, był poległy osiemdziesiąt jeden lat temu w zagajniku Zacinki w Anielinie major Henryk Dobrzański Hubal. Był ostatnim ułanem drugiej Rzeczypospolitej, odznaczonym orderem Gwiazdy Przemyśla podczas wojny polsko-ukraińskiej w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Zaś w późniejszym czasie otrzymał także Krzyż Srebrny piątej klasy Orderu Virtuti Militari. Również jako ostatni ułan drugiej Rzeczpospolitej wyróżniał się wysokimi umiejętnościami jeździeckimi, które przyczyniły się do tego, że został zawodnikiem polskiej reprezentacji jeździeckiej, uczestniczącej w konkursach hipicznych zarówno w skali ogólnopolskiej, jak i międzynarodowej. Dzięki swoim licznym sukcesom sportowym w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku otrzymał awans na stopień majora. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został skierowany do dziesiątej, sto dziesiątej, sto dziesiątego Rezerwowego Pułku Piechoty Ułanów, gdzie miał objąć funkcję zastępcy dowódcy. W ostatnich dniach wojny obronnej Polski dowódca sto dziesiątego Pułku Ułanów, podpułkownik Jerzy Dąbrowski, pseudonim Łupaszko, zdecydował o rozformowaniu jednostki. Tymczasem major Henryk Dobrzański Hubal zamierzał wraz z grupą żołnierzy przyjść z pomocą Warszawie bądź Modlinowi. Jednak pomimo wiadomości o kapitulacji Warszawy był do, gotowy do kontynuowania walki poprzez przygotowanie we współpracy z nowo tworzącym się polskim podziemiem niepodległościowym powszechnego powstania w okupowanej przez Niemców i Sowietów Polsce.
Dlatego zgodnie z powyższym major Henryk Hubal utworzył Okręg Bojowy Kielce, którego członkami zostali ludzie służący pomocą w zakresie rozszerzania działalności konspiracyjnej. W celu likwidacji oddziału Niemcy powołali do życia nową formację wojskową, złożoną z różnych jednostek, które jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku dokonały pacyfikacji następujących wsi: Gałki, Skłoby i Hucisko. Wydarzenie to było ogromnym ciosem dla majora Henryka Dobrzańskiego, który postanowił, że od tej pory nie będzie kwaterował w żadnej pobliskiej wsi, by nie narażać jej mieszkańców na represje ze strony okupanta. Oprócz tego, w celu zamiaru zniszczenia oddziału w ramach dziewiątej fali mobilizacyjnej powstała trzysta siedemdziesiąta druga Dywizja Piechoty Wehrmachtu, która trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku stoczyła potyczkę w zagoni-, zagajniku Zacinki w Anielinie. Podczas starcia oddział majora Hubala nie został pobity, lecz uległ rozproszeniu. Zaś major Henryk Dobrzański i kapral Antoni Kosowski, pseudonim Ryś, polegli na polu walki. Niemcy ciało majora Henryka Dobrzańskiego wywieźli do koszar trzysta siedemdziesiątej drugiej Dywizji Piechoty Wehrmachtu w Tomaszowie Mazowieckim, a następnie do dzisiaj zachowali w ścisłej tajemnicy prawdę, co się stało dalej ze zwłokami tego wielkiego patrioty. Jednakże kilka lat temu pojawiła się nadzieja na odnalezienie miejsca wiecznego spoczynku majora Henryka Dobrzańskiego Hubala, wynikająca z faktu poszukiwań jego ewentualnego domniemanego grobu na cmentarzu parafialnym przy kościele świętego Idziego w Inowłodzu, czy też ostatnio na cmentarzu parafialnym w Kraśnicy. Szanowni Państwo, w poczuciu wdzięczności i szacunku oddajemy dziś cześć majorowi Henrykowi Dobrzańskiemu Hubalowi i jego żołnierzom. Oddajemy cześć ostatniemu łanowi Rzeczpospoli-, drugiej Rzeczpospolitej Polskiej. Niech ten przykład patriotyzmu towarzyszy nam w codziennym życiu i pomaga jak najlepiej służyć ojczyznie, ojczyźnie. Nawiązując do słów przepięknej homilii wygłoszonej przez czcigodnego księdza superiora Jerzego Cedrowskiego, nawiązując do jego przepięknej homilii, chcę też nawiązać do tego, abyśmy my wszyscy, Polacy, kochali Polskę, dbali o jej dobre imię, byśmy zawsze Polskę mieli w naszych sercach. Cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała bohaterom.
Wiązankę składa dwudziesta piąta Brygada Kawalerii Powietrznej z Tomaszowa Mazowieckiego oraz Wojska Obrony Terytorialnej.
Dziedzica Narodowego.